To jest plac wielki, mimo że mniejszy od Morskiego Oka. A fala cholera jak na morzu. Zimno. Będzie gdzieś plus 7. Ale jaka świnia musiała rzucić jakiś ten karton, widzisz? No za ludzie. Nawet tutaj. Niektóre powiewy są tak potwornie zimne.
Chcesz tam wokół iść?
Nie, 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 kochanie, jak mamy, bo tam jest jeszcze jedno oczko tam pomiędzy, ale nie będziemy już tam wchodzić.
Nie.
Niewiele zyskamy, a mamy kawałek do przejścia.
Ale tam to będzie najmniejsze pewno.
Tak, znaczy, na mniejsze to jest tam.
Czy większe? To tam jest jeszcze większe.
Nie, nie, troszkę większe, a tam to któregoś nie dało się z któregoś słowa.
Aha, aha. Którędy się tam idzie? A, do góry.
Tu niebieskim cały czas. Ale my sobie pójdziemy na morskie oko. I tam jest zapchane.
A, i dlatego.
Na chwilę, wiesz. Erozja robi swoje, zobacz jak się wszystko kruszy, jak gołoborza. To jest... Dlatego musimy iść w stronę Morskiego Oka, gdzie może być pogoda pewniejsza.
Mam! <laughs> Jak dodam.